Perspektywy rynku, analiza techniczna wybranych instrumentów finansowych oraz spółek z WIG dwadzieścia. Kłaniam się serdecznie, Piotr Neidek, Biuro maklerskie mBanku. Zapraszam na cotygodniowe spotkanie. Początek kolejnego tygodnia czerwca dosyć rześki, jeśli tak to można nazwać. Głównie dominuje kolor czerwony. Są tutaj widać rarytasy J S W, Dino Polska, ale o tym za chwilę. Należałoby zacząć od przygody po zagranicznych parkietach. Standardowo AmiBroker, dane do programu pochodzą z portalu stock kropka p l i standardowo co słychać na Wall Street. S and P zanegowało objęcie bessy, zrobiło to dosyć szybko i jest tak naprawdę tutaj no, nowy sposób na hossę, czy też może jedynie pułapka. Na chwilę obecną trudno wyrokować, który scenariusz tutaj wygra. Patrząc na wykres tygodniowy, S and P jest na historycznych szczytach, Nasdaq także, więc tutaj ciężko o negatywne sygnały, ale trudno przejść obojętnie wobec tego, co tutaj się dzieje pomiędzy ostatnimi szczytami a wskaźnikiem R S I tygodniowym, bo tak naprawdę kiedy podręcznikowo, kiedy widać taką rozbieżność, no ciężko zachować tutaj hura optymizm. Optymizm może jeszcze tak, bo nic złego się przecież nie wydarzyło, jest ładna obrona, ale hura optymizm na takich poziomach, no tutaj jest ciężko, ciężko to wymuskać z wykresu, tym bardziej, że wciąż te połączenia Fibonacciego z wcześniejszymi poziomami wsparcia, wynikające ze szczytów czy różnych ekstremów, są na tyle tutaj dokładne, zadziwiające, że wciąż pytanie pod tytułem, czy S and P jest w tej strefie wierzchołkowej i wyprowadzenie zniesień Fibonacciego, czy tak naprawdę teoretycznych zasięgów spadkowych fal, wyprowadzenie tych fal wskazuje, zasięg tych fal wskazuje na poziomy właśnie takie wsparcia, jak w tym przypadku cztery tysiące sześćset punktów, to jest Fibo sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent i tu są szczyty z lipca. To jest oczywiście tylko wskazówka, to nie jest przepis na przyszłość, bo jak na razie Nasdaq ma się całkiem nieźle. Tutaj też widać rozbieżność, ale tak naprawdę nie ma tych klasycznych, podręcznikowych, negatywnych sygnałów. Jeżeli tydzień zamknął się poniżej szesnaście tysięcy czterysta dwadzieścia osiem, no to Nasdaq miałby tutaj zielone światło do wykonania mocniejszej zniżki, a jak na razie byki tutaj są górą. Dow Jones nie potwierdza ostatnich szczytów, jak na razie pozostaje poniżej historycznych rekordów. Na wykresie dziennym widać coś na wzór podwójnego szczytu, ale tak naprawdę może to być tylko i wyłącznie forma konsolidacji. Przecież tutaj indeks jeszcze nie wyszedł z tego dołem, dlatego też sytuacja techniczna jest tutaj neutralna. Piątkowa świeca, wysoki cień, mały czarny korpus. No, zawsze daje to do myślenia, że lokalnie popyt, popyt mógł tutaj się wyczerpać, ale na wykresie tygodniowym dramatu przecież nie ma. To, co robią jankeskie byki, nie są potwierdzone przez europejskich zwolenników grania długich pozycji, bo na przykład tak, DAX, niemiecki indeks czterdziestu największych spółek, kolejny tydzień z rzędu nie ma sił na kontynuację wzrostu. Niby nic złego się nie stało, przecież tutaj kluczowe wsparcia są utrzymane, one znajdują się w okolicy siedemnastu tysięcy pięciuset punktów, siedemnaście tysięcy siedemset, ale znów jest ta sama sytuacja co na Dow Jonesie, czy na, może nie na Dow Jonesie, co na S and P bądź na indeksie Nasdaq. Czyli negatywna dywergencja, ostatnie szczyty wskaźnika R S I nie potwierdzi, nie potwierdziły tych szczytów, co tutaj zrobił Dow Jones. To jest wszystko jeszcze do zneutralizowania dramatu. Przecież nie widać na tym wykresie, jest hossa, wybicie, utrzymanie wysokich poziomów, ale tak naprawdę DAX tutaj nie ma sił na kontynuację wzrostów. A szkoda, do S DAX jak swego czasu przecież pokazał siłę, ale znowu czwarty tydzień bez przełomu. Tu jeszcze na wykresie indeksu małych spółek nic złego się nie dzieje, stąd też trudno o negatywne wnioski. M DAX, czyli benchmark średnich spółek, on pokazuje słabość. Czyli fake, pułapka w maju, bez kontynuacji, cofnięcie i jak na razie druga linia Deutsche Börse bez pomysłu na dalsze wzrosty, a w długim terminie proszę bardzo, no nie jest to hossa potwierdzona przez szeroki rynek. Coś tam zaczęło się dziać w ostatnich tygodniach, ale znowu popyt, popyt siadł, jeśli chodzi o drugą linię niemieckich, o drugą linię giełdy na Deutsche Börse. To może jakiś przełom na paryskim parkiecie, ale C A C quarante jak na razie bez tutaj pozytywnych przełomów. No, można powiedzieć o negatywnym wyłomie, czyli wyjście dołem pod wsparcie. Czy to jest pułapka, czy to jest fake? Jeżeli tak, no to w tym momencie C A C quarante miałby zielone światło do zaatakowania historycznych szczytów, ale już wcześniej przecież wyszedł bokiem, tak naprawdę nie dołem z kanału, ale nie ma powrotu. Nie ma powrotu, jest zaproszenie do dalszych spadków, jeżeli chodzi o szerokość wcześniejszej konsolidacji. Z punktu widzenia geometrii C A C quarante ma zielone światło w kierunku siedem sześćset, siedem sześćset to jest nic innego przecież jak wcześniejszy bardzo ważny szczyt, ten zrobiony w grudniu. Zobaczymy, czy tutaj może jeszcze FIBO znajduje się. Jeżeli tak, no to byłyby wskazówki dla niedźwiedzi, dokąd mogłyby zawędrować. No to tutaj akurat pierścienia FIBO nie ma, jest nieco niżej przy dolnym ograniczeniu właśnie tej konsolidacji grudniowo-styczniowej. Jeżeli chodzi o wnioski z tego benchmarku, no to one są tutaj negatywne. Jeżeli chodzi o sytuację w Londynie, tutaj jak na razie neutralnie, nic się przełomowego nie dzieje. Na tygodniach F T S E ma na górze nad sobą gwiazdę wieczorną na wysokich poziomach cenowych, proszę bardzo, historycznych poziomach. No i jak na razie inicjatywa jest po stronie niedźwiedzi. Nie można wykluczyć, że zostanie przeprowadzony test wsparcia wcześniejszego oporu, stąd też jest jeszcze sporo miejsca do zniżki.
Sporo się dzieje na rynku walutowym. Tak naprawdę za sprawą euro-dolara, piątkowe dane z rynku pracy. No tutaj mocne uderzenie euro-dolar, zejście w piątek, dzisiaj kontynuacja i natychmiastowe przełożenie na sytuację techniczną U S D P L N. Granica czterech złotych została dzisiaj naruszona, piątkowe zamknięcie poniżej. Może lepiej dla oceny sytuacji tego, co się dzieje na złotym, należało przejść na wykres euro P L N i tutaj, jak się okazuje, są przesłanki do tego, że euro P L N może zmieniać trend. Przede wszystkim maj, nowe minima bez kontynuacji i powrót w tamtym tygodniu, jeśli chodzi o tygodniową cenę zamknięcia, proszę bardzo, to widać na załączonym obrazku, powrót pod denko z pierwszej dekady kwietnia. Tutaj jest zrobiony overlap. No i pytanie, czy będzie overbalance, to są okolice cztery trzydzieści dwa, cztery trzydzieści trzy, czyli tak naprawdę jest tutaj pretekst do tego, aby zbudować zwyżkę, impuls, po prostu zwyżkę w kierunku cztery czterdzieści jeden i cztery czterdzieści jeden to jest trzydzieści osiem przecinek dwa procent zniesienia poprzedniej zniżki i tak naprawdę tutaj widać sekwencję białych tygodniowych świec. Ostatnia z nich o podstawie cztery dwadzieścia siedem wyznacza poziom obrony na ten tydzień i jak na razie sytuacja techniczna przemawia za dalszym ruchem euro P L N na północ. Uderzenie ze strony rynku walutowego w rynek akcyjny no, może mieć swoje negatywne konsekwencje, ale cały czas pasujące do tego scenariusza, który gdzieś tam się jawi od wielu tygodni. WIG dwadzieścia U S D. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o to, co tutaj słychać, no to jest wyjście, dzisiaj jest jak na razie luka, wyjście dołem z klina. Podstawa klina znajduje się tam, gdzie styczniowe, czyli tegoroczne minimum. Kolejna czarna tygodniowa świeca. Sufit tej świecy sześć trzy dziewięć przecinek czterdzieści trzy, mówię o indeksie WIG dwadzieścia U S D. Sufit tej świecy wyznacza opór na ten tydzień. Do tej wysokości tak zwany outlook, czyli sytuacja techniczna, pozostaje negatywna. Stąd też są obawy, że tutaj fala podaży może się przelać przez warszawski parkiet. Tym bardziej, że WIG dwadzieścia wcześniej już wyszedł dołem z mniejszego klina, to jest ten, ten czarny, podstawa dwa trzy osiem trzy cały czas ściąga, no i tak naprawdę reakcja łańcuchowa, wyjście z tamtego klina, to i wyjście z tego większego klina, podstawa dwa jeden sześć jeden na ten moment i tutaj zielone światło do kontynuacji spadków. Trzy czarne świece, czy to są trzy czarne kruki na wysokim poziomie cenowym, no zawsze można w ten sposób na to spojrzeć.
Czytelnym poziomem wynikającym z tego układu jest dwa pięć dwa trzy, czyli do wysokości dwa tysiące pięćset dwadzieścia trzy w tym tygodniu sytuacja techniczna przemawia na korzyść niedźwiedzi. Jak wygląda sytuacja techniczna na wykresie indeksu W I G? Tu jest opór osiemdziesiąt siedem tysięcy czterysta siedemnaście i jest łamana, a dokładnie dzisiaj, w piątek było takie sprawdzenie, a dzisiaj jest łamana linia trendu wzrostowego, tegorocznego trendu wzrostowego. To jeszcze może być pułapka dzisiaj, może być fake, fantastyczny fake i zmiana trendu o sto osiemdziesiąt stopni, ale z tymi faktami trudno jest dzisiaj walczyć. Od rana to jeszcze się praktycznie może wszystko wrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Momentum sprzyja niedźwiedziom, wsparcia są łamane, klin na W I G dwadzieścia, rynek walutowy nie pomaga, zagranica także jak na razie nie pomaga. No i pytanie quo vadis rynku. Jeżeli chodzi o klasyczne zniesienia Fibonacciego, to proszę bardzo, one też tutaj się pokrywają idealnie, czyli traktując majowy szczyt jako wierzchołek oraz styczniowe denko jako początek wzrostowej fali, tak rozciągnięte zniesienia Fibonacciego idealnie pokrywają się z lutowym szczytem czy też grudniowym. Stąd też istnieje realne ryzyko, że te poziomy będą przetestowane. W przypadku trzydzieści osiem przecinek dwa procent tak naprawdę jest to na wyciągnięcie nawet dzisiejszej sesji. Problemem pozostaje ten poziom poniżej osiemdziesięciu tysięcy punktów, no ale skoro W I G dwadzieścia miałoby, czy też ma zielone światło do dalszych spadków, to i tutaj jest droga na południe otwarta. S W I G osiemdziesiąt dzisiaj jest łamana, w piątek był pierwszy ruch, dzisiaj jest łamana, jak na razie linia trendu wzrostowego, czy też dolne ograniczenie kanału wzrostowego, który wyrysował się w tym roku. Jest to problem dla trzeciej linii. Wynika to także z faktu, że na wykresie tygodniowym obecna jest gwiazda wieczorna, czyli kombinacja trzech świec, można powiedzieć podręcznikowy przypadek i jest realizacja tego scenariusza. Kiedy można powiedzieć, że będzie, czy jest fake? No, w tym przypadku wskazane byłoby zamknięcie dnia powyżej dwadzieścia cztery tysiące osiemset czterdzieści osiem, czyli fake, powrót do kanału i otwarcie drogi na północ w kierunku górnego ograniczenia. Zawsze tego typu scenariusz trzeba brać pod uwagę, ale na chwilę obecną to niedźwiedzie są przy piłce i one tutaj prowadzą maluchy na południe. M W I G czterdzieści jak na razie się broni, wsparcia są testowane, tutaj nic złego się nie stało, kanał także można wyrysować, ale miejsca w ramach tego kanału także jest jeszcze sporo do przetestowania. To nie jest przepis na dalsze spadki, ale z drugiej strony, skoro niedźwiedzie dominują lokalnie kolejny tydzień i pokazały poziom sześć tysięcy siedemset trzydzieści dwa jako poziom taki czytelny do przetestowania, to odpowiedź ze strony popytu była tak naprawdę znikoma.
Udało się ewentualnie, udało się podejść pod połowę czarnej tej świecy bez kontynuacji, czyli klasyka, połowa czarnego okazałego korpusu blokuje dalsze wzrosty. No i tak naprawdę tutaj znowu jest piłeczka po stronie lokalnych niedźwiedzi, no bo przecież w długim terminie wszędzie jak na razie obowiązuje hossa. Stąd też tutaj te obawy są o wydźwięku lokalnym. No ale pytanie, co z indeksem WIG Banki, bo on tutaj najwięcej waży w tej całej układance. I szanowni Państwo, jeżeli chodzi o wcześniejsze wyliczenia, bo przecież materiał sto sekund WIG Banki ukazał się tydzień temu czy dwa tygodnie temu, nieważne. Jest do zobaczenia na kanale YouTube. WIG Banki w tamtym tygodniu potężna czarna świeca, ma ona, no nie jest to formacja typu Marubozu, ma znamiona. Sufit tej czarnej świecy trzynaście tysięcy trzysta trzydzieści dziewięć, powtarzam, jest to WIG Banki, opór jest to na ten tydzień, bez wybicia w najbliższych dniach tego poziomu przewagę mają niedźwiedzie. Jest wyjście dołem z tej konsolidacji i zaproszenie, zgodnie tutaj z geometrią, do wykonania teoretycznie oto tego typu ruchu. Są to okolice jedenaście tysięcy sześćset, jedenaście tysięcy osiemset i to by związa-, związane byłoby może nawet i z mocniejszą korektą. Jak na razie droga na południe jest otwarta, dlatego też tutaj w przypadku banków no, to już nie żółte światło pomarańczowe, czy też czerwone zapaliło się dla spółek sektora bankowego, ale także i finansowego, bo przecież P Z U, ale o tym może za chwilę. Alfabetycznie. Alior Bank, wykres tygodniowy i tutaj wciąż bez zmian, czyli teoretycznie kanał wzrostowy w ten sposób wyrysowany, chociaż to tutaj nie do końca musi tak wyglądać. Można przecież ten kanał wyrysować także w nieco inny sposób. Nie chodzi o idealne punkty, chodzi o nastawienie, o to, co tutaj się dzieje na wykresie. Korekta płaska, dolne ograniczenie kanału pozostaje magnesem, oporem na ten tydzień jest dziewięćdziesiąt siedem przecinek trzydzieści. Do tej wysokości przewagę mają niedźwiedzie. Lokalnie można spojrzeć, że dzisiaj są łamane, no na chwilę obecną majowe, kwietniowe minima. Ale to tak na razie konsolidacja. Zobaczymy, co wynika z szerokości takiej konsolidacji. Gdyby ona została złamana, to co to się... No to właśnie widać na załączonym tutaj przykładzie, że magnesem jest dolne ograniczenie kanału. Allegro. Na wykresie dziennym tutaj jak na razie nic złego się nie dzieje, chociaż można byłoby się doszukać czegoś na wzór głowy z ramionami. To jest taka trochę koślawa głowa z ramionami, obroty także tutaj niezbyt duże na tygodniach. Jest cofnięcie się, jak na razie nic złego się nie stało, wszystko to jest w ramach korekty po całkiem niezłej szarży na północ, popartej obrotami, to cofnięcie nie. No tutaj widać też są okazałe obroty, ale trzeba mieć świadomość tego, że pod koniec maja były przetasowanie w ramach, w ramach M S C I Poland, dlatego też i tutaj te wolumeny są większe. Jak na razie sytuacja techniczna neutralna. Budimex, kolejny spadkowy tydzień. Tutaj było wsparcie na siedemset trzynaście sześćdziesiąt osiem, a było później, no to widać, że jest to tutaj forma jak na razie korekty. Zobaczymy, co po klasycznej linii trendu wzrostowego, bo myślę, że te najprostsze rozwiązania są najciekawsze. Doszukując się innych wskazań, można przegapić te najprostsze. Tutaj jak na razie nic niepokojącego się nie dzieje. Wyjście górą na nowe szczyty, cofnięcie w okolice siedemset trzynastu złotych, to też jest zaproszenie do wyjścia w okolice sześćset czterdzieści, ale tak naprawdę jest to zmienność charakterystyczna właśnie dla takich okresów korekty pędzącej czy konsolidacji, dlatego też jak na razie bez oznak końca wzrostowej fali. Tutaj jest sytuacja neutralna, ale tak naprawdę miejsca do wykonania takiej zniżki też jest trochę, tym bardziej, że Budimex, biorąc pod uwagę to, jak wyglądała poprzednia zniżka, no tutaj przecież miałby trochę miejsca do tego, żeby się wycofać bez generowania negatywnych sygnałów. Jeżeli chodzi o wcześniejszą zniżkę, no to jeżeli chodzi o ostatnie szczyty, no to miejsca właśnie te wskazane okolice trochę jest. C D Projekt w tamtym tygodniu nie udało się wybić oporu wyznaczonego przez czarną świecę. sto czterdzieści trzy niewybite i jednocześnie ten układ gwiazdy wieczornej nie został zanegowany. Jeżeli to nie zostało zanegowane, wybite, to lokalnie niedźwiedzie mają przewagę. Pytanie, dokąd mogłaby zawędrować korekta, bo tutaj realizacja zysków po świetnych wynikach, zresztą to było też już widoczne w kwietniu, nie oznacza od razu, że wzrosty się skończyły. Jest to po prostu lokalne przereagowanie. Układ prowzrostowy w średnim terminie jest cały czas zachowany, ale coś takiego, co tutaj zrobił C D Projekt, wymaga, może niekoniecznie, ale prosi się o przetestowanie. Dlatego też i rozwój takiego scenariusza jest całkiem realny. Cyfrowy. Wyjście, tak naprawdę dojście do górnego ograniczenia, górnego ograniczenia. Podstawy klina zostało zrobione, czternaście złotych zostało przetestowane. Koncepcja ruchu wzrostowego została wyczerpana na chwilę obecną. No i szukanie nowych pomysłów. A nowych pomysłów tutaj jak na razie nie widać, stąd też bez optymistycznych konkluzji. Co mogłoby się wydarzyć? No, w tego typu fake na wysokości górnego ograniczenia kanału spadkowego jak na razie ciąży notowania. Wsparcie jest w okolicy jedenaście siedemdziesiąt czy też dwanaście złotych, jest jeszcze trochę miejsca do zejścia, stąd też tego typu wycofanie się jest całkiem normalne, ale proszę zwrócić uwagę na fakt, że w trzy, dwie, trzy świece zrobione wcześniej były na bardzo dużych obrotach, dwa tygodnie, tydzień temu niewielkie obroty i jest to dobra informacja dla inf-, Wydaje się być to dobrą informacją dla akcjonariuszy, że to, co się tutaj dzieje, prawdopodobnie nie jest nową falą bessy, kolejną, czy też jedynie korektą po uderzeniu popytu. Dla przypomnienia, uderzenie popytu z niskiego poziomu, zrobienie tak zwanego overbalansa, czyli wykonanie wzrostowej fali o większej długości, strukturze niż poprzednia zniżkowa fala. I tym bardziej szkoda tylko, że się nie udało zahaczyć te czternaście trzydzieści, zabrakło niewiele. Dino Polska, podejście pod opór, wycofanie. Dwa tygodnie temu nie udało się pokonać czterysta dziewięć czterdzieści groszy. No, jest to niepokojąca informacja, ale w długim terminie Dino pozostaje cały czas w ramach kanału wzrostowego. Będziemy, znaczy będziemy się martwić, byki będą się martwić w momencie, kiedy ten kanał zostanie wyłamany w taki sposób wiarygodny, a nie jeden, dwa dni, żeby zrobić tylko fake. No bo jeżeli kanał zostałby wyłamany, no to i dwieście pięćdziesiąt pięć zostałoby postawione na celownik, a jak na razie kanał obowiązuje, dlatego też w długim terminie wciąż na korzyść sytuacja techniczna jest byków, ale lokalnie tak naprawdę straciły one sporo argumentów za wykorzystaniem tego momentum związane z pułapką na dolnym ograniczeniu kanału. Nie wykorzystały okazji, teraz przy piłce są niedźwiedzie. J S W. Piękne odreagowanie dzisiaj, kolejna czarna świeca, opór na ten tydzień to dwadzieścia dziewięć przecinek pięćdziesiąt osiem. Jeżeli piątkowe zamknięcie wypadnie powyżej tego oporu, będzie pięknie i optymistycznie, cudownie można powiedzieć, ale jak na razie wyjście dołem z trójkąta i zaproszenie do ruchu w kierunku trzynastu złotych obowiązuje. Kęty, wyjście górą na historyczne maksima bez kontynu-, bez kontynuacji, bez kontynuacji wzrostu, górne ograniczenie kanału też tutaj zablokowało. Patrząc na wykresie tygodniowym klasycznych oznak dystrybucji w ramach końca hossy nie widać, ale no jest tutaj wyczerpanie pomysłu na dalsze wzrosty. Także jest ta, ten układ niepokojących trzech świeczek, dwa ostatnie tygodnie, tydzień temu bez kontry popytu, stąd też jest i ryzyko wyjścia dołem nawet w kierunku siedmiuset osiemdziesięciu złotych, ale to są tylko i wyłącznie jakieś tam scenariusze. Dystrybucji nie widać, trend wzrostowy zachowany, a to, co obserwujemy, jest jak na razie formą korekty płaskiej. Czyli konkluzja tutaj pozostaje na tych poziomach neutralna. K G H M, ceny miedzi się wycofały dzisiaj, próbują odreagować po ostatnich dwóch, trzech tygodniach przeceny. Jeśli chodzi o cenę akcji spółki K G H M Polska Miedź, no to opór na ten tydzień sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, czyli jest to sufit czarnej trzeciej z rzędu świecy. Wybicie go do piątku pozwoliłoby spojrzeć z nieco większym optymizmem, a jak na razie widać, że pomysł na, na hossę tutaj się wyczerpał. Zamknięcie tygodnia poniżej szczytu ze stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no to daje do myślenia, że bez wybicia oporu, który był powiedziany, czyli sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, sufit czarnej zeszłotygodniowej świecy, tak naprawdę byki straciły momentum, impet przestał im sprzyjać, stąd też i z koncepcją dalszych wzrostów tutaj może być coraz ciężej.
Kruk, podwójny szczyt został wyrysowany, jednakże już tego typu ruchy nie zagrażały kontynuacji wzrostów. Konsolidacja, która trwa od października, postępuje, końca nie widać, a w ramach konsolidacji trudno wiarygodne wnioski, konkluzja neutralna. L P P w tym tygodniu dane finansowe. Zobaczymy, co zostanie zaraportowane, jeśli chodzi o sytuację techniczną. Podwójny szczyt, podejście korekcyjne potężne, ale jak na razie podejście korekcyjne, jeżeli chodzi o układankę analizy technicznej, stąd też bez pozytywnych wniosków. Orange w tym układzie dzisiaj dolne ograniczenie kanału jest atakowane. No nie wygląda to optymistycznie. Do końca dnia pozostało jeszcze trochę czasu, ale trzeba być przygotowanym na wszelkie możliwe tutaj scenariusze, nawet i ten negatywny, no bo jest i test średniej dwustusesyjnej, czyli coś, co było robione w kwietniu, wówczas ze skutkiem pozytywnym, na początku maja ze skutkiem pozytywnym i już znowu w czerwcu wycofanie się do tak niskich poziomów. Nie wygląda to optymistycznie, bo jest niższe denko, niższe szczyty, pułapka na pokonanie wcześniejszych oporów i test dolnego ograniczenia kanału. Dlatego też no, niedźwiedzie mogą próbować rozegrać ten kanał na swoją korzyść i wykonać ruch na siedem złotych. Dlatego też tutaj czujność jak najbardziej wskazana, ale jeżeli chodzi o sygnały, o momentum, jeżeli coś należało powiedzieć, co płynie z tego wykresu, to na godzinę jedenastą i pięćdziesiąt jeden minut brakuje klarownych podażowych sygnałów, a to, co było do tej pory, wciąż przemawia na korzyść byków. Orlen, kolejna czarna świeca, łamana linia trendu wzrostowego, otwarcie drogi w kierunku pięćdziesięciu dziewięciu sześćdziesięciu złotych. P K O. Czy tutaj jest negatywny przełom? No bo jeżeli chodzi o wykres dzienny, to tutaj tak naprawdę nic złego się nie stało. Usuniemy na, usunę na chwilę średnią dwustusesyjną na wykresie dziennym. To, co robi P K S A, przyjęło w takim układzie jak na razie postać klasycznej korekty. To nie jest impuls, impulsy, nie wygląda to na impuls. Impulsy zazwyczaj są silne, długie, krótkie podbicia, zygzakowate w postaci trójek, a tu jest układ korekcyjny. To wygląda na rozszerzoną korektę płaską jak na razie. Jest jednak coś, co niepokoi w całym tym układzie, czyli zanegowanie, zneutralizowanie gwiazdy porannej. On, ta formacja już nie istnieje, nie pomaga bykom. Ona została pokonana w tamtym tygodniu. Dlatego też, skoro ta formacja nie została utrzymana, jest wykazana słabość popytu, czy też niechęć do obrony na bieżących poziomach, co sprawia, że tego typu wyrysowanie kanału spadkowego może okazać się cenną wskazówką.
Na wykresie tygodniowym jest okazała czarna świeca. Jeżeli byki chcą pokazać klasę, proszę bardzo, opór jest czytelny, sto sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt do wybicia w tym tygodniu bez wybicia tego poziomu. No, sytuacja techniczna nie jest już tak optymistyczna, jak miało to jeszcze miejsce kilka tygodni temu. Pepco, formacje tygodniowe świecowe na korzyść byków, zatrzymanie wzrostu w formie korekty. Do domknięcia wydaje się, że jest właśnie ta luka hossy. Ona tutaj zbieżna jest ze średnią dwustusesyjną. Takie zejście w okolicy dwudziestu dwóch pięćdziesięciu byłoby, wydaje się, że byłoby zdrowym zagraniem. Często przywoływany jest tak zwany efekt Mpemby, czyli bez mocnego kroku w tył trudno zrobić mocniejszy krok na północ. Dlatego też tutaj sytuacja techniczna w długim terminie pozostaje optymistyczna, bo zostały wyłamane linie bessy, zrobione wzrostowe silne fale, wolumeny potężne, wypadnięcie z portfela z indeksu M S C I Poland nie zaszkodziło, jak pokazuje historia, kiedy spółka polska wylatuje z tego typu międzynarodowego benchmarku, to często jest to na korzyść akcjonariuszy. Dlatego też lokalnie korekta w średnim długim terminie optymistycznie cały czas Pepco wygląda. P G E w ujęciu tygodniowym ceny stabilizują się i teraz tak, wejście wcześniej przez do prostokąta z południa to zaproszenie do wykonania ruchu w kierunku dziewięciu złotych. Jak na razie ta koncepcja obowiązuje. P K O B P, czy tutaj jest złamana linia takiego trendu wzrostowego, czy też wsparcia, no bo widać przecież coś na wzór konsolidacji, korekty pędzącej. Korekty pędzące występują w ramach bardzo silnych trendów wzrostowych. Przecież taki tutaj dominuje na wykresie P K O B P, ale czujność trzeba zachować, bo przecież możemy być świadkami zmiany trendu. Jak na razie niedźwiedzie nie odpuszczają, jeżeli chodzi o lokalny rozkład sił, to po przełamaniu, naruszeniu wsparcia dzisiaj jest kontynuacja spadków. Tym bardziej, że dla przypomnienia w długim terminie wzrostowe fale, które są proporcjonalne do siebie, geometria jeden do jednego tutaj wielokrotnie się sprawdzała, ta wzrostowa ostatnia fala wykonana z październikowego denka, która dotarła na tegoroczne szczyty, no jest praktycznie nieco większa niż poprzednie impulsy, co daje do myślenia, że niedźwiedzie mają zielone światło do wykonania średnioterminowej korekty. Jeżeli byki chcą pokazać klasę, proszę bardzo, sześćdziesiąt złotych dwadzieścia osiem do wybicia, bez tego piłeczka jest po stronie niedźwiedzi. Kolejny wykres P Z U. Sygnały negatywne pojawiły się tuż po wynikach. Była to trzecia dekada maja, przerwanie podstawy tygodniowej białej świecy pięćdziesiąt dwa dziesięć złotych, ale o tym była przecież już mowa. Jak na razie dominują niedźwiedzie. Opór na ten tydzień wyznaczony przez czarną świecę, przełamana linia trendu wzrostowego. Opór to pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy, rosnące wcześniej obroty i bez wybicia w tym tygodniu tego poziomu. Jak na razie niedźwiedzie mają zielone światło do wykonania chociażby zniżki, która przybrała postać na chwilę obecną korekty w kierunku czterdziestu pięciu złotych.
Santander Bank Polska neutralnie kolejny tydzień na tych samych poziomach, bez pozytywnego przełomu. Szanowni Państwo, dzisiaj zostały omówione wykresy spółek z WIG dwadzieścia, w tamtym tygodniu były z WIG trzydzieści. Zobaczymy, co będzie za tydzień. Dziękuję uprzejmie, kłaniam się, Piotr Neidek, Biuro maklerskie mBanku.